Na pewno wiecie Panie o tym, że w naszym szpitalu odbywa się projekt Preeklampsja 37. Profesor Kajdy niedawno opowiadała o zaletach z niego wynikających, a ja dzisiaj chciałbym Paniom opowiedzieć o ważnej sprawie związanej z tym badaniem. Mieliśmy spotkanie z Uniwersytetem w Barcelonie, gdzie to badanie zostało wymyślone i są wstępne wyniki. Okazuje się, że oznaczenie sFlt i PLGF w trakcie 35-36 tygodnia bardzo skutecznie potrafi przewidzieć preeklampsję. Co z tego dla Pań wynika? Że wzięcie udziału w naszym badaniu może z 80% skutecznością powiedzieć Paniom, czy będziecie miały preeklampsję, czy nie. Jeżeli wynik wyjdzie nieprawidłowo, będziemy mogli Paniom zaproponować indukcję porodu i dzięki temu uchronić Was przed groźnymi konsekwencjami preeklampsji. Wszystkie Panie, które są w pierwszej ciąży i nie mają do tej pory wskazań do cięcia cesarskiego, chciałbym zaprosić do udziału.